Cześć, ja jestem Szymon, a to jest mój mini moc przedstawiający kawałek miasta. Przejdźmy do omawiania. Na makiecie mamy dwie minifigurki, takie same twarzy. Chłopca oraz jakąś kobietę, która siedzi na granatowej ławce. Duże to 12 na 12 study. Mamy też mojego autorstwa lampę uliczną. Za bohaterami naszej makiety mamy parter naszej kamienicy, gdzie po lewej stronie mamy okienko, a nie więcej na środku mamy drzwi. Parter jest koloru takiego jasnego brązowego. Pierwsze piętro prezentuje się tak. Jest ono koloru piasku. Okna posiadają doniczki. Po bokach okien posiadamy wypukłe wejścia na bryki o fakturze cegieł. To znaczy próbowałem, żeby wyglądały jak cegły. Oraz najwyższe piętro. To jest czerwony dach, który jest wydetalowany czerwonymi dachówkami. Jakby się prezentował mój mini moc. Jeśli Wam się spodobał, możecie w każdej chwili zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę pod tym filmem. Ja się z Wami żegnam, no i cześć.